Siemanko ludziska, z tej strony Hypocricide. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Europa Universalis 4 Third Odyssey Back to the Motherland i tym razem chyba już bez sąsiada, który wali w ścianę. Co do wichru też nie jestem pewny. Mam nadzieję, że nie będzie to wam i mi przeszkadzać. W każdym razie w poprzednim odcinku popodbijałem trochę prowincji tutaj, zwłaszcza pod koniec oczywiście, i już kształt naszego imperium jest nieco lepszy. Trzeba jedynie te trzy prowincje w środku kolonizować. Planuję postawić kolejny fort, ponieważ ten jeden już dawno przestał nam starczać. A poza tym, no, zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie dalej. W poprzednim odcinku bałem się, że Kykladia nie poradzi sobie z dalszą kolonizacją i wysłałem im trochę hajsu i w tym momencie robią ponad połowę dukata na miesiąc. Jednakże pojawił się kolejny problem. I najprawdopodobniej skończy się na wojnie, ponieważ to Spartanie w tym momencie nie jest problemem. Oni będą panoszyć się po Meksyku i krajach, powiedzmy, jeszcze nie krajach Ameryki Środkowej, ale tutaj, gdzie jest Gwatemala, Nikaragua, Panama i tak dalej. A co do tych, to niestety chyba będzie trzeba w nich wjechać siłą. Kolejna próba integracji Albańczyków za 3, 2, 1, 0. Czy tym razem się uda? Nie! Okej, czas na nową debatę w Senacie i niestety już straciłem chyba możliwość na integrację Albańczyków. Chyba że pojawi się ona później. Ale myślę, że powoli można zacząć myśleć o eksploracji kolejnych terenów, ponieważ jak widzicie niewiele wiemy na temat reszty świata, więc myślę, że ta pierwsza debata będzie chyba najlepszym wyborem na ten moment. No i jesteśmy gotowi do drogi. Jednak wciąż mam możliwość integracji Albańczyków. Kolejne podejście. Aha, czyli ta szansa się zwiększa za każdym razem, gdy tego próbuję. Okej. Czyli wyszło. Szkiproj to zelizejczykowani Albańczycy. Tak w skrócie można to określić. I są tutaj. Więc w końcu się udało. W końcu nie ma problemów, albo przynajmniej są mniejsze. W końcu mogę wybrać kolejną ideę. Znaczy grupę idei, przepraszam bardzo. I oczywiście wybiorę quantity, ponieważ mam mało manpowera. W jednym z poprzednich odcinków znaleźliśmy źródło nafty w Apres I teraz mamy możliwość zdobycia kolejnego źródła, tym razem w Trinidadzie. Jest to jednak dość daleko, mimo tego, że akurat dam spokojnie radę zdobyć to złoże, jak tylko kolonista w D-Town skończy. Zdecydowałem się na szybką wojnę z Merrimack i zdobyłem tę oto prowincję. Tylko po to, żeby mieć ładną, ładną granicę. Hiszpania sobie pozwala i to bardzo mocno. W którymś z poprzednich odcinków wspominałem o tym, że Monongahela jest na mojej drodze do świetności, więc pora się pożegnać z paroma prowincjami. Hi, hi, hi. W dość nieciekawym momencie partykularyści postanowili się podnieść. Albo jeszcze się nie podnieśli, ale zaraz to zrobią. Z jakiegoś powodu Niralia i Sydes mają problem ze względu na Base Unrest. Nie mam na tyle many militarnej, aby ich stłamsić, więc pozostaje mi tylko mieć nadzieję, że nie wybuchną za szybko. No i wstali. Mam nadzieję, że zdążę z odsieczą, zanim cokolwiek tam zrobią. No, w końcu koniec wojny. Teraz czas troszkę sobie pozabierać rzeczy. Nie muszę nawet podpisywać osobnych peace deali, żeby to wszystko zabrać. Jak fajnie! Pojawił się nowy event o tym, że ogień grecki już nie jest tak przydatny, jak był wcześniej i zmiana użycia w tym momencie następuje z walki morskiej do walki naziemnej oraz do obrony fortów. Udało się w końcu skolonizować Trinidad i dzięki temu kolejne złoże nafty. W końcu po prawie 100 latach od wylądowania zbudowaliśmy ścieżkę przez Appalachy. Okej, wróciło do nas pytanie o deifikację. Myślę, że dam się zdeifikować. Chyba to jest najlepszy wybór w tym momencie, zwłaszcza z tymi ładnymi bonusami. Jestem teraz na minusie, ale raczej szybko wyjdę na ludzi. Ciekawą sprawą w tym modzie jest też to, że szlachta, czyli dynatoi, dają dodatkowy jeden poziom fortów w miejscach, w prowincjach, gdzie są oni przydzieleni. Widzicie? Trzeci poziom. Nadszedł oto ten ważny moment, w którym w końcu dobijemy Cree i pozbędziemy się ich raz na zawsze. To była szybka wojna, już właśnie jest jej koniec i możemy wchłonąć Creek w całości.
I myślę, że tutaj zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się Wam podobało. W poprzednim odcinku chyba zapomniałem o tym, żebyście zostawili lajka i suba, jeżeli się podobało. I zobaczymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.